Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony MistycznaPanda. Mam ważną informację. Mm, Naszło mnie do, nagr- do nagrania tego filmiku po przeczytaniu pewnych słów krytyki, o które sam prosiłem, od użytkownika Megu na stronie letsplay kropka p l. Jest to forum poświęcone let's playom, no i ogólnie wszystko tam można znaleźć o tej tematyce. Tak więc dosyć ostro mnie skrytykował, za co mu bardzo dziękuję, ponieważ jak wszyscy wiedzą, którzy już są na szczycie, że tak powiem, zagrajmerstwa i tej całej kariery, wiedzą, że tylko i wyłącznie słowa ostrej krytyki dają w dupę. Po prostu zmuszają do działania. Tak więc, idąc za słowami yy, Megu, który mnie skrytykował, jeszcze raz bardzo dziękuję za jego s-, ostre słowa. Zapowiadam, że postaram się poprawić moje produkcje w najwyższym stopniu i tak samo sam postaram się poprawić, ponieważ już usłyszałem od paru osób, że w filmikach dotyczących przemyśleń brzmię dosyć sztucznie. I otóż chodziło mi o to, że specjalnie tak mówiłem, takim spokojnym stylem, st-, spokojnym głosem, żeby każdy mógł to zrozumieć, ale widzę, że jednak się w taki sposób nie przyjął. Tak więc postaram się gadać dosyć luźniej, ponieważ muszę przy-, z-, przyznać, iż byłem trochę spięty podczas nagrywania tamtych filmików, ponieważ starałem się bardzo, żeby wyjść tak spokojnie. A no przyznam, że z reguły nie jestem spokojny, więc zrobiłem troszkę wbrew sobie, ale obiecuję, że od teraz będzie inaczej. Yy, po pierwsze jeszcze usłyszałem, że strasznie nudne są rozgrywki z mapy Aram. Nie wiem, czy, yy, waszym zdaniem są nudne z samego Aramu, czy ogólnie moje rozgrywki League of Legends, League of Legends, ale zapowiadam, że od tej pory przestaję nagrywać rozgrywki Aram, ponieważ nie tylko z powodu tego, że widzowie mówili mi, że są tro-, dosyć nudne, ale również z tego tytułu, że ponieważ mnie też się powoli zaczęły troszkę nudzić, no i no brakuje mi troszkę, jakby to ująć, tego hardcore'u na normalnej mapie Summoner's Rift. Możliwe również, że będę nagrywać rankedy, ale to zobaczymy dopiero w przyszłości. Na razie będą normale oraz drafty. Hmm, co jeszcze mogę dodać w sumie? Nie będę ładował dodatkowych, y, let's play w najbliższym czasie. Prawdopodobnie zakończę serię Wolfenstein, no zakończę dopiero tam parę odcinków, ale chodzi mi o to, że po prostu będę ją kontynuował i zakończę tą serię, zanim będę robić kolejne. Zapowiadam również, kolejna seria, prawdopodobnie będzie to Alan Wake, ponieważ kupiłem sobie parę dni temu edycję specjalną z Alana Wake'a, jedynie została odfoliowana oraz zainstalowana, ponieważ postanowiłem, że nie będę w nią grać, y, sam, tylko z wami, czyli będę nakręcać let's play. Y, planuję również nagranie Max Payne'a kampanii. Mam nadzieję, że nie będzie tak nudny jak odcinki multiplayer, które już oczywiście usunąłem, ponieważ spotkały się te, również z ostrą krytyką, ale nawet moim zdaniem, jak je oglądałem po raz drugi, wydały się bardzo nudne. Mam zamiar nagrywać Max Payne'a single player na y, trybie hard. A już wiadomo, no nie wiadomo, powiem tak. Y, niektórzy ludzie mi już mówili, że to będzie dosyć trudne, no jak na hard przystaje, ponieważ gra Max Payne trzy jest i tak już, no można powiedzieć, bardzo trudna, chociaż nie bardzo trudna, wymagająca na trybie normal. Tak więc Alan Wake oraz Max Payne trzy to będą prawdopodobnie moje kolejne produkcje. A w międzyczasie ukończę Wolfensteina i będę wrzucać sporadycznie filmiki League of Legends. Oraz yy, może jak mi się coś nasunie na myśl, jakieś przemyślenia i filmiki dotyczące patchów League of Legends. Tym razem będą to już bardziej na luzie, nie będę mówić a więc teraz ta da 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 ta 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 da i tak dalej, tylko będzie dosyć luźniej. Hmm. Co jeszcze mogę dodać, mili państwo? Już powtarzam to chyba pięćset pięćdziesiąty piąty raz, ale po prostu postanowiłem, że ten filmik będzie spontaniczny, nie będę nic w nim poprawiać. Jak się nagra, tak się nagra. Ach, to jeszcze właśnie co do tego R, którego nie umiem wymawiać. Na to nic nie poradzę, więc niestety muszę powiedzieć dosyć ostro. Jeżeli komuś się nie podoba to, ja nic na to nie poradzę. Tak będę mówić już zawsze, więc jeżeli ktoś uważa, że jest to rażące i wam się nie podoba, nie będę nikogo zmuszać do oglądania moich filmików, ponieważ sam słyszę, słyszę swój również głos. Uwierzcie mi, ja oglądam swoje filmiki, zanim je wrzucę, żeby sprawdzić, czy nie mają żadnych błędów. Wiem, że jest, no, cóż powiedzieć, jest to dosyć upierdliwa ta wada wymowy, ale no, będę się starał nadrabiać tą wadę wymowy wartością merytoryczną moich komentarzy. Chociaż jak na razie dosyć leży i kwiczy ta wartość merytoryczna komentarzy, ale jak już mówiłem, obiecuję poprawę. Będzie lepiej. Myślę, że to by było na tyle. Jeżeli jeszcze coś najdzie mi na myśl, to oczywiście nagram o tym informację. I jeszcze jedna sprawa. Zastanawiam się również nad nagrywaniem przemyśleń dotyczących filmów. Na przykład yy, kusi mnie po prostu zrobić filmik yy, przemyślenia dotyczący nadchodzącego filmu Prometeusz, który już jest w Ameryce od dwóch miesięcy i teraz dopiero to jest śmieszne, że teraz wchodzi do Polski, do, ogólnie do możliwości mamy, możliwość mamy oglądania go w kinach dopiero teraz. To jest dosyć śmieszne. I zastanawiam się nad nagrywaniem tego typu filmików, wyrażania swoich opinii na temat filmów, które będą nadchodzić. To będzie bardziej taka w stylu mini recenzji.
Albo filmy, które już były, to po prostu o nich myślę, czy polecam, czy nie. No. Tak więc myślę, że to by było na tyle. Jeszcze raz powtarzam, że obiecuję poprawę, będzie już tylko lepiej. Zapraszam do oglądania moich produkcji. Jeżeli się wam spodobają, zapraszam do postawienia mi, <laughs> postawienia, dania mi łapki w górę. Jeżeli spodoba wam się na tyle tak samo kanał, zapraszam również do subskrybowania i dzięki temu będziecie po prostu na bieżąco z moimi produkcjami. To by było na tyle, żegna was MistycznaPanda. Cześć!